Cześć. Sprawdzę, jaki mam głos. <clears throat> O, mówię. Czyli mi wrócił. Jeszcze się do nikogo nie odzywałam. Kota nie mam, psa nie mam, nie mam do kogo gadać. O, jaki ptaszek, zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie. Zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie na ptaszki. O. Widzieliście? Ale cieplutko. Podobno jak się nie ma gorączki, to mogę wychodzić, więc wychodzę, wyszłam. Trochę jeszcze mnie boli przy połykaniu cały czas. Nie wiem, ale jak się tak trzyma tu za to gardło, to mi jest wtedy bardzo dobrze. <clears throat> Muszę zrobić trochę zakupów, bo zaczęłam robić pranie. Wszystkie swoje rzeczy, część rzeczy powyrzucałam. Miałam takie jeszcze sprzed 20 lat. <laughs> I część rzeczy powyrzucałam. I teraz za bardzo nie mam takich niektórych potrzebnych. No, trzeba będzie coś wymyślić i jakieś kilka rzeczy kupić. Po prostu wszystkie letnie spakowałam. Przyznam, że najwięcej mam właśnie letnich rzeczy. A jak przychodzi tak nieco chłodnie, jakiś sweterek, jakaś bluza, jakieś ciepłe spodnie, to tak trochę gorzej. W domu zawsze wsiadałam w samochód. I wiecie, w samochodzie to można mieć cienką kurtkę, a tu jak sobie spaceruję, chociaż dzisiaj jest super. Dzisiaj jest normalnie, ani wiatru nie ma, ani słuchajcie, nie ma, nie jest zimno. Zrobiłam sobie rano dwie pyszne zupki. Jedną krupniczek już założyłam do słoika. Przyjdę, to sobie zjem. Zapakowałam, żeby był taki świeży. I jeszcze gotuję sobie grochówkę. Chociaż mam taki groch, wiecie, ten groch jaś. Ale kupiłam go w Lidlu i przyznam, że teraz mam tak wyczulone powonienie, że wszędzie czuję tą chemię. I właśnie idę teraz do Royal Village i kupię sobie tam takiego jasia, taki groch, fasola jaś. Ekologiczny i zobaczę, czy będzie też tak, czy będzie pięknie pachniał, tak jak u mojej mamy, jak gotowała właśnie taką zupę. Bo powiem szczerze, że no powiem wam, że całkiem ciepło. Ja mam taki cieńszy płaszczyk. Zobaczcie, nie wiem, czy tu będzie widać. Buciki. Spodnie takie ciemne założyłam, już nie grube dresy.
No nawet nie muszę się tak trzymać pod tą szyję, chociaż przyznam, że jak przełykam, mnie jeszcze boli, jak sobie tak właśnie przytrzymam pod samą szyję. O, teraz jest mi dobrze. Na mieć szalik, <laughs> jak jakiś cienki. <clears throat> Ale fajnie, dobrze, że wyszłam, bo okazało się, że mi spuchły nogi, kostki. Tego nie widać. Wiecie, na moich kostkach ja mam takie kostki szczupłe, ale ja pomimo, że mam szczupłe i w porównaniu z innymi kostkami są szczupłe, ale ja wiem, jakie mam kostki i no, trochę mi spuchły. I właśnie nie wiem dlaczego. A słyszałam, że też puchną nogi. Jezu, ile to tych rzeczy się dzieje. Nie wiem, jaką ja dzisiaj tą czapkę trochę może troszkę za ciepłą, ale muszę mieć czapę, bo normalnie powiem wam, że no właśnie nie mam nic innego. Takie ciepłe czapki zimowe, jakbym miała, no nie wiem, co, taką cieniutką czapeczkę, ale no nie mam tutaj. Zobaczę, jak się będę czuła, może pojadę do Złotych Tarasów, może tam jakąś taką cieniutką, którą będę mogła sobie właśnie na takie dni zakładać. Może sobie kupię. Bo tutaj to się nawet nie interesowałam, bo właściwie to mnie interesują tylko spożywcze sprawy. Cały czas tylko chodzę za chlebem, <laughs> za jedzeniem, za innymi takimi na śniadanie. Ale normalnie powiem wam, że mam takie zachcianki. O, skręcę sobie, pójdę do takiego fajnego sklepu, gdzie kiedyś kupiłam łapki. Gotowałam rosół, ale niestety nie mogę jeść rosołu, normalnie odrzuca mnie. Więc słuchajcie, wylałam ten rosół. No nie wylałam ten rosół. Wylałam, zjadłam tylko te łapki i gotowane mięso. Ale jakoś mi to mięso nie wchodzi. No ja nie wiem, co z tym mięsem jest. Że słuchajcie, to mięso mi po prostu nie wchodzi. No, trochę wiaterek jest. Co to jest? Słuchajcie, bo sobie źle chyba wyjęłam tą grzywkę. Jak ja mam tą grzywkę? Muszę sobie przyciąć, a coś mi się pomieszało. Coś mi się pomieszało z tą grzywką. Wiecie?
Przede mną jakieś dwie mamusie <clears throat> w habitach. Nie, to się inaczej nazywa. Ja nawet nie wiem, jak to się nazywają. No i muszę kupić właśnie proszek do prania, bo mi się skończył jeden, drugi. Tak dużo prań robiłam, że wszystko mi się pokończyło. Płyn do prania też muszę jakiś kupić.
الرجال ركبتها وهو بيني وبينك ماخذ صرافة.
O, tu mam pasy, przejdę sobie po pasach. Przejdę sobie po pasach. Jest tu taki sklep, taki namiot warzywny, ale powiem wam, że się zraziłam. Kupiłam kiedyś u niego kilka rzeczy i on już tak właściwie, nie wiem, chyba już nie dokupywał nic, bo wyjeżdżał na wczasy. Wszystko wyrzuciłam. Bez okularów nie widziałam, przyniosłam do domu. Okazało się, że jagody były spleśniałe, wyrzuciłam. Okazało się, że natka pietruszki była normalnie obślizgła całe ogonki, musiałam wyrzucić. I wszystko właściwie, co wzięłam, to wyrzuciłam. Wiecie co, wejdę jeszcze do tego sklepu. Pokażę wam właśnie taki fajny, fajny sklep. Może coś tu kupię. Kupię sobie kosteczki cielęce.